Bociek już gotowy przy kombajnie. Już ino, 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 ino. Już patrzy, żeby sobie coś jakąś żabkę. Kondzio kosi. Pięknym kombajnem. A pszenicy miałem z tego kawałka tutaj, tak jak widać, tu taki jest kawałeczek pszenicy, było dziesięć arów, może dwanaście, nie wiem, mniej więcej było. Jest około sześćset kilo. Czyli jest bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Tam już dwa sprzęty stoją. Trzeci stoi tam pod lasem. Czeka przyczepką. Wóz, rozrzutnik i przyczepka dwukołówka. Dwukółka, no nie dwukółka. Pięknie maszyny stoją już. Idziemy po drugiego capa, czyli S piętnaście, w roli głównej musi być. Tak, tak to wygląda. Bociek już szabruje. O, ładny bociek. Piękny bociek. A my co? Idziemy po łyka kawy się napić, a jak? Przecież bez kawy się nie obejdzie. Taki kubeczek kawy. Piękny. Ups! Brawo. Ale to przy kurach tak niedobrze. Dobra kawa, dobra. Przy kurach kawa smakuje najlepiej. I jeszcze jakby tak surowe jajeczko pyknąć. Miód. Miód. Prawdziwy miód. Dobra. Ja se lecę. Jeszcze raz wam pokażę. Cyk. Jadę po esa. Palimy esa. Pokażę wam na szybkości tak, ile jest pszenicy. jedenaście arów. jedenaście arów może jest. O, tak liczę na to, że będzie jedenaście arów. Basen się ususzy. Gorąc takie, ja basen składam. A to jest, o, cała przyczepa taka pszenicy z jedenastu arów. Około, ilu? Nie wiem ilu, kurde. Takie sześćset kilo powinno być, może więcej. Dobra, no to na razie. Cześć wam wszystkim.